Dlaczego gapi się na Uśmiecha się do nas serdecznie i prawdziwie, jak do dzieci, jak nigdy wcześniej. Wpada mi do głowy pomysł, że on jest świadomy tego, co zazwyczaj robi, ale nad tym nie panuje i nie może przestać. Olka idzie do pokoju dziadka. Bierze kartkę ze stołu. Ola i Kuba. Nie jestem wylewny, nie umiem. Cholera z tym. Brzydale jesteście, ale najpiękniejsze. Mądrze rozporządzajcie złotem. Zaraz mnie tu szlag trafi. Dotknij berła, będziesz zwolniona z kwarantanny. Statek nie dopłynął do Argentyny, kiedy złapali tego mordercę. Chciałbym zobaczyć jego gębę. Ty też chcesz whisky? Pytam żonę. Nalej. Koniec.
Dziękuję bardzo. Podobno nie wziął autografu, nie będzie.
Nie, nie mam.